Pięć perfum, które sprzedawały się najlepiej przez ostatnie trzydzieści dni na escento kropka p l. Witam serdecznie, mam na imię Marcin, a to jest kanał Escento. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, to dajcie plusa. A teraz pokażę Wam, jakie pięć perfum sprzedawało się najczęściej przez ostatnie trzydzieści dni na escento kropka p l. Numer pięć, i to jest ciekawy temat, bo Amber Oud Aqua Dubai jest u nas w sklepie tydzień. Numer cztery, Paris Corner Ophidian Mango Bliss. Numer trzy, Lattafa Her Confession. Numer dwa, Lattafa Art of Universe. I tutaj chyba nie będzie zaskoczenia. Numer jeden, Lattafa Eclair. Teraz już wiecie, jakie perfumy cieszyły się naj-, największą popularnością przez ostatnie trzydzieści dni. Możecie sobie zamówić i sprawdzić, czy słusznie. Co jakiś czas będę wracał do Was z materiałem, e, topki z ostatniego miesiąca i być może ułatwię Wam tym wybór, e, Waszych ulubionych zapachów. Na dzisiaj ode mnie tyle. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia.